Najnowszy numer miesięcznika Wszystko co najważniejsze, proszę Państwa, zaczynamy dramatycznym w swoim wydźwięku esejem profesora Chantal Delsol. To jest esej zarówno dramatyczny w swoim wydźwięku, jak i bardzo smutny, bo profesor francuska, profesor francuska filozof pisze o tym, że stary kontynent zagrożony jest zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz. Od zewnątrz widzimy chociażby rosyjska agresja na Ukrainę, ale od wewnątrz poprzez deptanie ideałów, wartości, na których Europa posadowiona była od samego swojego początku. Ten tekst profesor Chantal Delsol bardzo, bardzo serdecznie Państwu polecam. Ale dalej, dalej jest już tylko lepiej, proszę Państwa. Świetna rozmowa o Francji, którą opublikowaliśmy w tym numerze, o tym, że Francja potrafi boleć, boleć potrafi kryzys państwa, kryzys narodu, kryzys kultury. W tym wypadku boli szefa francuskich służb specjalnych, z którym rozmowę publikujemy. Rozmowę, która jest absolutnie niesamowita, bo do błędów przyznaje się Pierre Brochand, do błędów polityki zagranicznej, do błędów w polityce wewnętrznej, do tego, że czuje zwątpienie. Czuje zwątpienie w stosunku do tego, co do tej pory robił dla Francji i jak zostało to sprzeniewierzone w ciągu ostatnich kilku lat. To jest rozmowa, która w zdumiewający sposób odkrywa karty francuskiej polityki. Następnie zaś François Hollande, były prezydent Francji, który w swoim głośnym wystąpieniu podczas konferencji w Tocqueville wygłosił słowa mówiące o tym, że Francja musi się zmienić. Francja musi się otworzyć, musi wyjść naprzód. Ta ucieczka do przodu z jednej strony może być pokusą, z drugiej strony zaś może być szansą dla Francji, jak twierdzi François Hollande, na coś nowego, na nową jakość, nową jakość dla Francji jako dla kraju, ale też dla NATO i dla Europy, bo żadna oblężona twierdza nie może się długo ustać. I dzisiaj, zdaniem François Hollande'a, tą oblężoną twierdzą jest właśnie Francja. Następnie zaś przyglądamy się temu, co dzieje się chyba najbardziej dobitnie na naszej em, granicy, ale też z naszym społeczeństwem. Profesor Misza, Michał Kleiber, redaktor naczelny Wszystko co Najważniejsze, pisze o migracjach, o migracjach, które dotykają nas wszystkich, dotykają nas w Polsce, dotykają Europy, dotykają świata, bo kto wie, może za kilkadziesiąt lat naszą epokę e, nazwie się epoką wielkich migracji, chociażby z tego powodu, że tak wielu ludzi w ruchu, jak dziś jest na świecie, nie było bardzo, bardzo dawno.
Jan Parys, proszę Państwa, na drugiej stronie pisze o scenariuszach przebudowy świata i o tym, że my jako Polska wciąż jesteśmy biernymi obserwatorami tej przebudowy, nie potrafiąc wykuć scenariusza własnego, własnego pomysłu na tą przebudowę, a co za tym idzie na własne miejsce w tym nowo przebudowywanym świecie. To jest tekst, który jest jak zwykle bardzo erudycyjny, bardzo gęsty w swojej treści, ale też krytyczny, krytyczny wobec tego, co dzisiaj obserwujemy w Polsce i na świecie. Krytyczny wobec tego, w jaki sposób my powinniśmy myśleć o sobie przede wszystkim. W jaki sposób można przebudować te, no może trochę już zardzewiałe czy stare mapy mentalne polskich elit. Jan Parys pisze, że jest to możliwe, a co więcej jest to konieczne w świecie, który tak szybko się przebudowywuje. Następnie oczywiście w związku z tym, że wchodzimy we wrzesień, zaczyna się miesiąc polskich rocznic, opowiadamy Polskę światu, Ulmowie, Ulmowie, niezwykła rodzina, o której światu opowiadamy i światu opowiadać będziemy przed dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to rodzina Ulmów razem z nienarodzonym dzieckiem zostanie beatyfikowana w Markowej. Więc my już dzisiaj dajemy współpracującym z nami redakcjom teksty, informacje na temat Ulmów, na temat beatyfikacji tej niezwykłej rodziny, która no, pewnie dla wszystkich nas może być znakiem i może być świadectwem tego, że nawet w najtrudniejszych czasach warto trzymać się najważniejszych wartości. Dalej, Jan Śliwa w bardzo ciekawym tekście o opowiadaniu własnej historii, o tym, jak narzucać narrację międzynarodową, o tym, jak wyprzedzić innych w tym, bo konstatacja tego tekstu jest prosta. Jan Śliwa twierdzi, że jeżeli sami nie opowiemy swojej historii, inni zrobią to za nas. Często mogą zrobić zupełnie wbrew naszym intencjom. Jan Śliwa, znany, lubiany, poczytny autor, Wszystko co najważniejsze, w tym numerze wskazuje też kilka bardzo ważnych, jasnych i pomocnych kroków, które można wprowadzić, aby tą, to opowiadanie własnej historii faktycznie miało miejsce i było skuteczne. Ciekawa debata, bo formy dialogiczne czy formy deliberatywne są we Wszystko co najważniejsze zawsze obecne. O polskiej historii w starciu z totalitaryzmami. Polityka pamięci i wybitni brytyjscy i amerykańscy dziennikarze, historycy, filozofowie, między innymi David Satter, Stephen Hicks i inni, chociażby Stéphane Courtois, z którym wywiad ukazał się w poprzednim wydaniu Wszystko co najważniejsze, Chwalą Polskę. Chwalą Polskę, proszę Państwa, bo to jest chyba coś, co warto podkreślić. Chwalą Polskę, mówiąc o tym, że postawa Polaków podczas wojny to jest coś, co zasługuje na pochwałę, co zasługuje na pomniki, co zasługuje na pamięć, a co więcej, co zasługuje na uwagę świata. Ale nie uciekamy od tematów, które są bieżące, są najważniejsze. O Niemczech piszemy piórem Josepha de Wicka, który twierdzi o tym, że Niemcy znów, twierdzi, że Niemcy znów mogą stać się źródłem niestabilności Europy. Dlaczego? Dlatego, że metka Made in Germany już nie jest tak atrakcyjna dla ludzi w innych częściach świata. A poza tym, że ta zadyszka niemieckiej ekonomii to coś więcej niż chwilowy, przejściowy problem, ale bardzo prawdopodobne, że jest to element, który wskazuje na dłuższe turbulencje związane z niemieckim systemem gospodarczym, kołem zamachowym dotychczasowej Europy. Wydanie kończymy e, też czymś, czego w wielu głosach e, opiniujących, mówiących o wszystko co najważniejsze słuchaliśmy, mianowicie kwestia edukacji i nauki tuż na miesiąc przed rokiem akademickim, ranking szanghajski i kwestia rankingów w ogóle, roli polskich uniwersytetów, roli i miejsca polskich uniwersytetów na mapie świata. To jest coś, o czym piszą profesor Leszek Pacholski i Cezary Kościelniak, twierdząc, że rankingi rankingami, ale uniwersytet powinien być przede wszystkim kuźnią nie kadr, absolutnie nie kadr, tylko kuźnią ludzi, którzy są w stanie później nowe państwa poprowadzić ku lepszemu. Ten dwugłos arcyciekawy swoją drogą, warto bardzo przeczytać. Wydanie w pięćdziesiąte szóste, Wszystko co najważniejsze, to też tekst Jeffreya Meyersa o Czesławie Miłoszu. O Miłoszu, który postawił sztukę ponad życie, który postawił sztukę, literaturę, poezję ponad własne życie. Niezwykła analiza twórczości Czesława Miłosza, e, bardzo gęsta i głęboka, jednocześnie niezwykle erudycyjnie i niezwykle sprawnie napisana, e, bo ta jedna kolumna w naszym, w naszym miesięczniku przybliża tak naprawdę wszystko, co o Miłoszu wiedzieć trzeba e, z punktu widzenia wielkości jego literatury. Oczywiście jest też Chopin, jest też Chopin, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Fryderyk Chopin, który we Francji jest znany i który z Francji do Żelazowej Woli tym razem podróżuje w tym tekście, który publikujemy. Fryderyk Chopin staje się, stał się tak naprawdę już marką polską, najbardziej chyba rozpoznawalną na świecie, a przynajmniej jedną z kilku. Piszą o nim na naszych łamach Amerykanie, Brytyjczycy, Włosi, Francuzi, Hiszpanie, Australijczycy, Japończycy, Myślę więc, że nie ma nikogo na świecie, kto by o Fryderyku Chopinie nie słyszał. I ten pean na cześć Fryderyka Chopina z Francji tym razem również Państwu bardzo polecam. Wydanie pięćdziesiąte szóste kończy zaś rozmowa z profesorem Milesem Yu, amerykańskim historykiem i strategiem, człowiekiem, który przewiduje, że wielkiej wojny z Chinami jeszcze, jeszcze nie będzie. Wskazuje na to bardzo wiele elementów, między innymi na to, że profesor Miles Yu uważa, że jesteśmy w stanie pokonać chińską koncepcję świata, rozwoju, nowoczesności na poziomie antropologicznym, co jest niezwykle ciekawym elementem, a poza tym wskazuje na słabość Chin i na to, że Chiny jako takie nie odważą się na konfrontację ze światem, bo zbyt wiele mogłyby na tym stracić. To wszystko w tym wydaniu miesięcznika Wszystko co Najważniejsze, które jak Państwo widzieli już chce do Państwa trafić w Państwa ręce i wyrywa się z moich rąk. Ale co więcej, jest w tym wydaniu jeszcze coś, mianowicie dodatek specjalny na temat naszego projektu, w którym uczestniczy, no w zasadzie już nie ma chyba miejsca na świecie, w którym media danego regionu nie publikują naszych materiałów. Opowiadania Polskie Światu. Bardzo zachęcam Państwa do przeczytania, zobaczenia, a może nawet do powieszenia sobie na ścianie tej mapki, której chwalimy się, przyznaję, chwalimy się tym, jak niezwykły jest to projekt. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję i zapraszam do lektury miesięcznika Wszystko co Najważniejsze, który już teraz do Państwa trafi, już jest do kupienia. I tak jak mówiłem, wyrywa się do Państwa, żeby trafić w Państwa ręce.